Siemanko, tutaj ponownie ja MrShiz0o, tym razem jest to Battlefield 3 Multiplayer. Jest ze mną kilku chłopaków, przedstawcie się panowie.
Morda.
CheckeenPL.
I na samym końcu z weteran nagrywania ze Schizo Wpidol, tak, witam ponownie, czołem, wróciłem, nic mi nie jest.
<laughs>
A teraz pytanie, gdzie jest czołg?
Nie. Nie mam pojęcia, ja dosiadłem
Jest tylko Helka, ale ja tym latać nie potrafię, więc się nawet do tego nie dobieram.
do jeepa.
To ja dosiadam drugi i jeepem przez świat.
Morda na działku.
O, a u mnie chicken.
Tutaj trzeba ostrożnie.
Normalnie brakuje tylko dzięcioła.
Tak.
Będzie gdzie jest dzięcioł? Cicho.
Jedziemy tam, czy wysiadamy?
Tam w dęby napierdala.
Na szczyt może. Czekaj, tam czołg stoi gdzieś.
Okej. O, ja już zepsułem autko.
Mam RPG.
Może wyskoczy moment, chickenie.
Ty to jesteś zdolny.
No czekaj. A, już się wyjmij.
Jest.
Jaką klasę? O, uważaj, strzelaj tutaj.
To nie był dobry pomysł.
Patrz się na szczyt. Ze szczytu strzelają do nas.
Tak, tak. Schodź.
Widzisz, tam stoi koleś. Zobacz.
No.
O kurde.
Przetrwaj, przetrwaj, chicken.
Zdjąłem go, a ktoś zdjął mnie.
Sekundę, przetrwaj. Okej, jest spawn.
Tutaj muszę być ostrożny.
Na szczycie jest koleś.
Wiem. Dwóch nawet. Fab grenade.
Lol, co to miało być? Uważaj tam.
O. Chicken, jak padniesz, to ja zabiję.
O ma. Cicho, granat poleciał.
Dobra, tu jest.
Aj.
Dobra, dowaliłem go jeszcze.
Padł na czołg.
Jakby to.
Dobra, spawnujemy się na sobie.
Ach! Zginął.
Jeszcze.
Całe ammo wywaliłem, ale go zabiłem.
Pilot, ty tutaj.
Już.
Morda, to tutaj jesteś blisko. O kurde, plery, plery będziesz miał, plery.
Dzięki.
Tam... Uważaj.
No a. No i wiecie, kto mnie zabił?
Ja sobie apteczkę chyba pyknę.
Kurde.
Dobra.
Zostało mu. No jak coś innego zabił.
Haha. Nasz kolega.
Pilot widzę w bezpiecznym sajcie.
No właśnie.
Widzę, że zginął z mojej ręki. A.
Aj plecy, Wpidol plecy, bo zrespiłem się na tobie i padłem.
Okej.
Kurde.
<laughs> Padł jakiś ziomek.
Lolololo. Trollololo.
Okej.
Dobra.
Kampimy, kampimy.
To gdzie to jest pośrodku?
Nie,
Czym wyłączyć?
T. Chyba. Pewnie jest.
Jest.
O, nie no.
Snajper.
Nasz kolega znowu, uważaj plecy.
Tiger. Ej, Tiger80x.
O, Tiger.
Tak.
Jezu, co za gość.
Spoko.
Jaka ciota kamperska.
Dobra, gdzie on jest, powiedzcie mi.
Oczywiście tutaj.
W tym budynku takim na szczycie.
Tak.
Ale...
Skrop.
Jaki typ? Z krową.
Dostał chyba banie.
A, rozwalili go.
Jest ktoś tam jeszcze w ogóle?
Dał się nam we znaki. Kurde, wszystkich nas wytępił.
Nie.
Dawaj chicken na D.
Spoko.
Ja.
Czekajcie.
Okej, dawać na D. Cześć, chicken, czekaj na mnie. Widzę, że jesteś chociaż nie, dobra, nam sobie radę.
O, jest czołg. Kurde, nie ta klasa. Szkoda, no ale cóż.
No dawaj, ja już jestem.
No, jak pomykacie, to...
Tak, tak. Biegniemy.
D już odbijamy.
No i dobrze. I zgadnę. Tutaj będzie gdzieś Tiger na mnie kampił. Ma ostatnio ostrą gastrofazę na zabijanie mnie. Kamperska.
Idą chyba.
Idą, idą, idą.
Biegiem, biegiem. O.
O, kto się dorwał do czołgu? Shizo, super.
Tak.
Idę do ciebie ze spawarką.
Tutaj typ jest.
Ty faktycznie tu. Uwaga, ostrzał od góry.
Uważajcie tam. Bo ja mam zamontowany ten radarek na czołgu. Widzę wszystko.
Tak, to bardzo dobrze nawet.
Skaner okolicy. Brum, brum, brum. Dobra. Tak zawieszone.
Gdzie jesteś? Na D?
Tak, na D, ale biegniemy na...
Tak.
Ojej, Jezu, zrobiłem.
Chyba na B sobie będę. O, o, o.
Może C.
Kurde. Obniż, obniż się.
B jest nasze, dawać na A.
O fuck, gdzie ja tutaj jadę. Uuu. Na hardcora.
Może.
O.
Taka.
Czuję zbliżającą się moją śmierć.
Stafu.
No nie. Dawaj go, dawaj.
No nie, no nie, no nie. Już czołg we mnie wali, kurde.
No lol.
No.
Dobra, załatwiłeś go. Kurde.
Zwaliłem go.
Miałem taką szansę, żeby w niego trafić, ale coś mnie pokusiło. Zrobił sobie tą lufę.
No i czołg za nami.
Aha, jasne.
Jestem, jestem. Za nami? O, widzę, widzę.
No to nasz kolega.
O, padł.
A podobno miał pingi.
Właśnie.
Ej, C nam przejmują.
Okej, spawnuję na to.
O, tu biegnie, widzisz?
Masz tak.
A idzie, gdzie, ale nie wiem, gdzie on jest.
Czekaj.
Coś tu. Czy na... Nie da się na to wejść. Szkoda.
Jest, na nas, uważaj.
Tak, wyczułem.
Nic nas nie zaskoczy.
Ej, na tym C jest czołg.
O, shit. Dobra, mam RPG, więc...
Ja też.
Ej, tak to się
On jest
Tutaj podchodzi.
pewnie nie zmieni.
autentycznie gdzieś chyba tu.
A, rozwaliłem ten czołg.
A ja poprawiłem.
Wal tutaj, wal. No.
Dwóch.
Ej, dobra, przejmuję to C.
Zero śród.
Też. O, mleczyk. Chyba ostatni w sezonie.
No, Tiger padł.
Już widzę, skąd wali.
Okej.
No, namierzysz.
Co mówisz?
Okay. Nie zapomnij zaznaczać.
Idziemy.
Ale ten...
Kurde, kto tu mi przed ryjem wyskoczył?
Dobra, zabiłem.
Czekaj, tutaj, o,
Jeszcze jeden.
Z której strony? Z której strony?
tak. Klerów, weź spawarkę do...
Tak, weź spawar.
O, już dostałem.
Kurde, smaw.
Przydałoby się A i B przejąć.
No niezła to była akcja.
Dobra, morda, dawaj.
Widzę poprosili
A.
Na A?
Długo wytrzymaliśmy nawet.
Tak, na A.
Okej.
Czekaj. Przeładuj RPG.
Przeładowany mam.
Masz jakiś czołg czy coś?
Porabiacie.
Przyda się.
Czekaj, rozstawienie. O, są czołgi pod dostatkiem na rozstawieniu. Tak, jak zwykle w najlepszym miejscu respi.
Ech, fuck. Najlepszy trik właśnie koleś tutaj stosuje. Odminował sobie.
Ej, kurde, znowu nam C zabierają.
Czekaj, może helikopterkiem się przelecimy.
Dobra.
Masz palnik jak co?
Okej. No mam.
No to wbijaj.
O, Tiger zszedł. Jak miło.
Lata sobie samolotem. Dobra. Kurde, jak zlatuje wysoko. Może się nim zajmiemy.
Okej.
Albo dobra, damy mu fory. Czołg tam jest. Czy to pelotka? Dobra, mniejszą, większą.
No i jestem też na A już.
Kto tu walnął granata dymnego?
Na pewno nie.
Tam chyba widzę. Tu lecimy go dobić.
Okej.
Prosto.
Cieciu, czekaj, czekaj, no jaki cieć? Tam jest bardzo wrogie narzędzie.
Wal w to.
Widać, gdzie biegniesz?
Nie wiem, gdzie biegnę.
Leci na Szczecin.
Tutaj widziałem jakąś zadymę.
O, tu leci, widzisz?
Nie.
Wow, wow, wow.
Okej, w takim razie biegnę na B. Wszystkie punkty nam przejęli.
Na hardcora.
Czekaj, przyjmuję ammo.
Biegnę.
O, strzela z tego stacjonarnego. Sorry, że tak miotam, ale miotam nią jak
Biegnę. Na C.
Jak tam sytuacja na tym B?
szatan. Dobra, lecimy.
Miota to jak szatan.
Szczyt wzgórza.
B i C jest przez nas przyjmowane, teraz pora na B.
Wow.
Okej, snajper.
Namierzają nas.
Miło.
O, dostaliśmy. Co tam strzela, powiedz mi?
Tutaj.
Ej, gdzie wy latacie?
Co to strzela?
Wsparcie ogniowe by się przydało.
Mam je.
A, taki koleś. LOL. Nie, no już nie miałem tych.
O, zbił.
Ej, jest ktoś.
Zabiłeś kogoś chociaż?
Ktoś jest jeszcze na C.
Moje umiejętności
Widziałem.
Hahaha. <laughs> To się zdziwił, koleś.
technicznego brakuje. Pro chicken.
Okej, dzięki za ammo, człowieku. Niech ci Bóg w dzieciach wynagrodzi.
Stoi jakiś czołg?
Co mówisz?
I przeżył.
Helikopter, kurde.
Gdzie jesteś?
Okej, C przejęte.
Bierzemy helkę?
Czy CB?
No.
Ej, ja...
To zaraz będzie nasze. Nie.
Ej, help na C, help na C, kurde.
Czekaj jeszcze chwilę.
Na C? Dobra.
Trzech.
Spoko, biegnę na D.
A, wsiadłeś?
Przejmę.
Ej, nie, nie ten.
Nie wsiadłeś.
No, no.
O, czołg tam jest, jak co.
Ostra zadyma na D.
Wsiadaj.
Nie mogę.
Zająłem miejsce.
M0rdax wsiadł. To bierz czołg.
No.
M0rdax, patrz na radar, bo ja mam zamontowany taki skaner, że wiesz.
Okej.
Ktoś tu jest.
Gdzie jesteś?
Zadyma na C, wyglądałeś.
Na D. Na D jest ostry mor.
Pamiętaj o radarze, mordasz.
Tutaj jest dwóch kolesi.
S, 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 S.
Uuu, dostałem RPG.
Wow, wow.
O matko. O matko!
Ale szmacisz.
Ja wyskoczyłem.
14%. Masz ten? To się nazywa jak...
Telefon mam.
Nic, apteczka.
Kurde, strzelaj. No Jezu, jak oni ogarniają te helki.
Okej.
O.
O fuck.
No kurde. Z czołgu.
Bym się posnajpił, ale nie no, nie opłaca się na...
I to w dynkę chyba dostałeś.
Ej, jakby co na D jest czołg.
<laughs> Słyszę. Dobra, zaraz go przejmę, a ja nie mam jak uciec.
Gdy tam, o, wysiedli.
Wyszli.
Kurde, to nice.
Gin, killerze.
Zabij go, zabij go.
Mydłem, zabijemy go mydłem.
Cały czas koleś kampi przy tym, przy czołgu. Dobra, coś tutaj wybombiło.
Tak, czołg poszedł.
Cześć.
Czołg do odzysku.
<laughs>
Czołg z odzysku.
A nie, kurde, zniszczyli mi kamperek. Okej. Dobrze, chicken. Przejmujemy ten punkt.
Wow,
Wiesz co, możemy się zamienić?
Na miejscu.
O, jaki kamp.
Niekoniecznie.
Tutaj kampi Tiger przy tym kontenerze na D.
Okej, dzięki.
Nadaję.
Za kontenerem jest. O, biegnie, biegnie, biegnie.
Ale widziałem.
Jest tutaj. Bazukę chciał brać.
Oj, Sebek, Sebek.
Skurczykulis.
Zabiłeś go?
Tak, zginął.
Ale coś mnie namierza. Już po mnie.
X, X, X.
O, tutaj jest.
Wal X. Dobrze, morda, spawaj, spawaj.
Dobra, tego.
Kurde, skąd to?
Wszyscy spawamy.
Wow, wow, wow.
Już?
Wszyscy spawacze.
A jakiś ziomek to przejął?
No lol.
Dobra. Trzeba iść na C.
Idą.
Dziękujemy.
Mleko.
Tiger tu jest. Jest, mam go.
Okej,
Zabiłem Tigera.
bardzo dobrze.
On cały czas...
Jeszcze po jeden gdzieś.
Że śmierdzi Chicken.
Congratulations. O.
Tiger cały czas próbuje D wziąć.
Kurde, czołg tam jedzie.
Tak, bo wie, że my tu jesteśmy. On postawił sobie na punkt honoru zabijanie nas.
Tam jedzie czołg.
Strzelają, tak.
O cholera. Tutaj zbliża się od strony C.
O ma.
Stara husaria.
No już mnie zabił.
Okej.
Tam jest chyba się zrespili.
Okay.
Na D widzę w tym snajper.
O ma plery jakie. Znowu idzie Seba na D.
Już go zastrzeliłem.
Ogar. Skurczykulis.
Jaki fagas.
O fuck. Ale no.
Mówiłem, że on postawił sobie jako punkt honoru zabijania.
Suczy spawa, suczy spawa.
Wszyscy są na tym D, kurde.
Nie.
Okej.
Javelin.
O, widzę, że mam nawet statystyki na plusie, a to się rzadko zdarza podczas moich rozgrywek. A naszych.
Mówisz?
Niestety mi się to nie zdarzy.
Ja jak tam? No. Trzeba to nadrobić konieczność.
O, jaki zes.
Hahaha. Kolejny zdjęty.
Nie.
Pro. Dobra, chicken. Camp tutaj. Husaria nadciąga na C.
O,
Tak tam trochę.
No tak.
<laughs> lol.
Tego mogłem się po tobie spodziewać.
No fajnie, 4 HP już mam.
Ten rozrzut.
A i scena <laughs> nawalają. A już ktoś tam przy...
Już plery będą mieli.
Ja nie mogę się...
Jezu, 7 HP mam, no kurde.
Tiger strzela.
Tak, wiem. Jaki no. Kurde, ammo nie mam, need ammo. Chicken.
Tak, trzeba zatrzymać.
Ej, on był jakiś nieśmiertelny ten typ?
Chicken potrzebuje twojej amunicji, musisz mi rzucić.
Ej, oni są na D.
Oni są na D.
Tak, tylko że ja nie wiem, czy tam dotrę w jednym kawałku. Ale postaram się. Potrzebuję... Jest, jest, jest ammo.
Strzał na ślepo.
Hurra, uratowało mnie.
Przewarto.
Kto jest?
Dzięki.
Kto?
Ej, tam są jakieś ziomki.
Tiger jest na C.
Uwaga.
Dawajcie.
Lecę na C.
Uważaj.
Jezu. Ale...
Sebek? Zdjął czy...
Nie.
Kurde, skąd?
A stamtąd.
Jeżeli to on, to wiem, jak jest.
Tak. Jo, ilu ich tam jest? Trzech. Widziałem na radarze przez chwilę. 12 mam.
Maskę to pozdrawiam.
Radar.
Plery. Dobra, zabiłem plery. Chicken.
Zabiłeś plery?
Nice. Masz tutaj ammo.
4 za ciebie.
A, wy tutaj się zabawiacie. O, o. Już.
Chodź ty. A idą z tyłu, w trójką.
Wow, wow, wow.
Uważajcie.
Jeju. Nic nie widzę po prostu.
Trójką z tyłu.
Wszystko mi się tak rozmywa.
Haha, pro.
Zabiłeś go?
Przysnajpię trochę, chłopaki.
O shit, czołg się zbliża.
Uciekaj.
A ja samo nie mam.
Skąd ten czołg?
Za kierunku.
Idzie.
O, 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 widzę tutaj, uwaga.
Fuck, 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 prawie.
Jakiś koleś spadł.
Prawie mnie zastrzelił. Help, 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 need help na C. Kurde, znowu. A tak pięknie szło.
Gdzie ten fag jest?
Gdzie się schował?
Ci powiem pod skałami, to będziesz wiedział.
Resp się na mnie, resp się na mnie.
No nie.
Okej, już, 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 już.
Taki frak mi umknął.
Okej.
No nie, no już nam D zabierają.
Już widzę.
Już?
Ale co jest nasze?
Teraz to sobie wezmę. Przyda się.
Okej.
A i czołg z drugiej.
Uuu, widzę, że moje spotkanie uratowało mi dupę.
Jest ktoś w tym czołgu?
O, o, o.
Teraz barka mi przestała działać.
Już po dobra.
Dobra, zabiłem tego kolesia na D.
Chodzisz? Ja mam tak.
Tiger widzę leci tym jeepkiem.
Jak ktoś idzie chyba.
Umie latać? Tak, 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 wiem. Nawet skąd. Idę mu zrobić surprise'a, tak zwanego. Haha. Zabiłem.
Bierzemy to?
Nie, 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 nie. Rzuć apteczkę jak możesz.
Chodź tu.
Okej, sztupę.
Dwa czołgi jadą z tyłu.
Gdzie jesteście? Na B?
Tak, znaczy ja już tam docieram.
LOL!
Lol, widziałem gościa. Czekaj, on idzie na C.
Idzie, gdzie widziałem. Wszedł.
Kurde, zrespimy się na sobie.
Ciekawe, czy on widział mnie.
O lol, czołg tu mają. Wow, jeszcze tu.
Mówiłem.
Ja. Nie no, będę miał tutaj ostro zaraz.
Gruby melanż. A w kartony się wtrałem i tutaj mi jest.
Wow. D nam przejmują. Niestety.
Ja tu jestem na D.
Mam B.
C.
Okej.
Uważaj, z tamtej, z przeciwnej strony idzie.
Kurde, Helka tutaj wali. Jebany.
Chicken, nie wychylaj się za bardzo.
Tam jeszcze czołg są.
Nie wiem.
Nie za bardzo. Chyba że akcja na hardcora, biegnę do stacjonarnego.
No, bo bym się z tym podnieść.
Okej. No to znów krucjata na C.
Haha. Akcja na hardcora jednak zadziałała.
Na C?
Tak, żyj.
Czy na D? D jest nasze, dobra, nie.
Dużo ich tam.
O ja! Ja! Hu, hu. Dobre jaja. Później sobie zobaczycie. Co to było.
Okej, później to sobie obejrzymy. Ta jasne. LOL?
Ja.
Dobra, LOL tylko dobra.
Teraz przy na mnie.
Kocham te momenty.
O, tu jeszcze dwóch było. <laughs> Haha, zabiłem Tigera.
Tak wiem, jest. To dobrze, bardzo dobrze, niech ginie, niech wie.
<laughs>
<laughs>
Uważaj, tam jest jeszcze jeden.
Wiem, widziałem.
O, już sobie spada.
Ale został zabity.
Bo jest nasze C, w lesie siedzą.
Tak, C jest. Tak, będzie przejęte. O cholera, dużo ich. Uwaga, dwóch leci na C.
O,
Oberwałem już ostro na tym C.
Tak. Jeszcze peleton.
Ja idę ze snajpą.
czołg tam jest już nawet.
m0rdax, uważaj, uważaj.
To nie czołg, to
C już jest nasze. D znowu, no kurde, no. Jak oni się tam trzymają?
chyba mi nie odpuszczą. C. A.
D.
Mamy wygraną praktycznie w kieszeni.
LOL!
Teraz
Nie widziałem tego tutaj.
są nikłe szanse, żeby nadrobili taką stratę.
Kurde no. Ja 2, 1, 2.
Nam przejmują.
KR 83.
Czy to nie ma?
m0rdax, gdzie ty jesteś? A, tutaj przy antence.
Zaraz to wygramy.
Ktoś jest w pobliżu D? O, chicken.
Tak, ja
Ja jestem na D.
Ja jeszcze nie idę.
Jesteś na D?
No.
Jesteś. Faktycznie.
No C przejmuję.
też jestem. Dobra, nie mają szans.
Nie nadrobię takiej ilości punktów w życiu.
<laughs> Wszystko jest możliwe.
Nie, musieliby być jacyś nieśmiertelni.
Statystyki 11, 11, takie zostały.
11-4. W końcu cię przebiłem.
Tak.
Wow, obrywa.
No mów skąd, bo zginie.
Nie jest tam ziomek.
Tam jest. A ja wiem.
Padł. Wow, świetnie przycisk.
Coś tu jest apteczka.
Takie może 25. Łap, pam, bam, baram, bam.
Przebywa.
Okej, jeszcze tylko jeden i wygraliśmy.
Czy tylko jeden ticket?
Jest.
Nic.
Haha, nie padłem.
<laughs>
9 na 10.
Spójrzcie, kto u nas jest najlepszy w naszym teamie.
No oczywiście, że ty w pidolełku.
No właśnie. Przykro mi, zlamiliście.
Czy ja bym to nazwał zlamieniem?
Nie, graliśmy, znaczy graliście bardzo dobrze.
Proste.
To ja lamiłem, tylko tym razem swarciłem całkowicie.
Tak. No to by było chyba na tyle, co?
No.
No to wielkie dzięki.
Coś dodać?
O, i to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć.
Na razie.
Jo.
Na razie.